Komiksowi herosi mają to do siebie, że za nimi wiecznie ciągnie się nieskończony łańcuszek złoczyńców. Właśnie dlatego nie powinno dziwić, że wielu z nich nie dostaje wyjątkowo dużo uwagi, nawet jeśli są ciekawymi postaciami. Ale wydaje mi się, że jest jeden villain, który zawsze wybijał się z tłumu, który tak bardzo wpisał się w popkulturę, że chyba mało kto go nie kojarzy. I tym villainem jest Joker, król zbrodni, szalony klaun, największy nemezis Batmana, jak zwał, tak zwał. Ze całej galerii łotrów, którzy stanęli w szranki z Mrocznym Rycerzem, on zawsze wybijał się z tłumu. I nie dziwota, gdyż Joker jest w dużej mierze showmanem, kimś, kto desperacko chce się wyróżnić i zwrócić na siebie uwagę. Ja osobiście uwielbiam tą postać z jednego powodu, a ten powód jest taki, że nie znasz jego originu. Wiem, wiem, że w komiksach były już próby dodania mu konkretnego originu, ale nawet wtedy twórcy zwracali uwagę, że nasz morderczy klaun sam nie pamięta swojej historii w pełni, zatem równie dobrze to zawsze mogłaby być ściema. Joker po prostu istnieje. Jest niemalże siłą natury, na którą inni muszą reagować i jego pochodzenie tak naprawdę nie ma znaczenia. Joker jest Jokerem i kropka. Właśnie dlatego nie byłem na początku przekonany do nowego solowego filmu z Jokerem, bo oznaczałoby to przedstawienie konkretnego originu tej postaci i odarcie jej z tej aury tajemniczości. Zresztą Joker jest psycholem, kimś, komu publika raczej nie powinna kibicować. Ba, przecież tak naprawdę jest on najciekawszy, kiedy postawisz go obok Batmana, a tutaj nie miało być Batmana. W skrócie, na początku średnio się ekscytowałem tym filmem, ale z biegiem czasu moje zainteresowanie wzrastało, gdyż po pierwsze miał to być swego rodzaju Elseworld, czyli historia, która jest kompletnie oderwana od obecnej linii fabularnej, co mogło oznaczać ogromną wolność kreatywną dla reżysera, a po drugie już same trailery zapowiadały, że będzie to film bardzo inny od poprzednich, a nawet inny od jakiegokolwiek filmu z M C U. Doszły mnie też słuchy, że ten film dostał prestiżową nagrodę na festiwalu w Wenecji, co już jest historycznym wydarzeniem, no i zebrały się wokół niego dość kontrowersyjne opinie, gdyż kiedy inni uważali go za arcydzieło, inni głosili, że jest to zwykła wydmuszka. No ale jak to w końcu jest? Jaki jest ten nowy filmowy Joker? Cóż, sprawdźmy. Na początku poznajemy Artura Flecka, czyli przyszłego Jokera, który nie dość, że nie należy do najbardziej zdrowych psychicznie osób na świecie, to jeszcze musi znosić niemal codzienne upokorzenia ze strony społeczeństwa, którego nie szanuje i totalnie olewa jego problemy. I pozwólcie, że tutaj zakończę, bo chyba wszyscy wiemy, jak to się skończy. No i teoretycznie to już wygląda na film, którego się obawiałem. Tutaj Joker nie jest siłą natury, która robi to, co robi bez większego powodu, ale po prostu podłamanym człowiekiem, którego dobiło społeczeństwo.
Ta, to raczej nie jest mój Joker. Myślałem, że właśnie przez to nie będzie mi się tego filmu oglądało przyjemnie. Ale potem zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę powodem, przez który komiksowi bohaterowie są tak ciekawi do dzisiaj, to właśnie fakt, iż możesz ich przedstawić na najróżniejsze sposoby. Więc tak, to niekoniecznie jest mój Joker, ale to całkiem ciekawe zobaczyć zupełnie inną interpretację tej postaci. W ogóle Joker jest wyjątkowo unikalny, jeśli chodzi o kino superhero. To w żadnym razie nie jest film akcji. Nie ma tu pościgów, strzelanin, chwytliwych one-linerów. Nie, to zwyczajnie studium postaci. A całość skupia się na przedstawieniu powolnej degradacji psychiki głównego bohatera w cudzysłowiu. Nie jest to też film zbyt optymistyczny. Na szczęście nie jest to ten sam pseudo-głęboki styl, który przedstawił nam Zack Snyder w swoich filmach. Czuć, że tutaj ten mrok jest szczery, że twórcy faktycznie chcą powiedzieć coś ważnego. Innymi słowy, jest to komiksowy dramat psychologiczny. Powiecie, ale przecież Batmany Nolana były głębokie. Eee, czy na pewno? Z perspektywy czasu widzę, że są wbrew pozorom bardzo komiksowe. Powiecie, ale przecież Watchmen Snydera było głębokie. No tak, tylko że to była dosłowna kalka z komiksu, więc nie jest to dla mnie szczególne osiągnięcie. Joker natomiast jest w pełni oryginalnym, autorskim dziełem, a nie adaptacją konkretnej historii. Jest jeszcze taka sprawa, że Batmany Nolana oraz filmowe Watchmen, a nawet Logan to wciąż są filmy akcji, nawet jeśli pozują na coś innego. Jak mówiłem, w Jokerze czegoś takiego po prostu nie ma. A skoro o naszym klaunie zbrodni mowa, jasne, są ludzie, którzy ten film ubóstwiają, są tacy, którzy go nie cierpią, ale chyba wszyscy zgodzimy się co do jednego. Joaquin Phoenix w tej roli jest cudo. Cudo jest absolutnie bezbłędny. Pewnie już polecą pytania, czy jest to najlepszy filmowy Joker? No i ja nie lubię tego typu porównań, bo myślę, że każdy z filmowych Jokerów do tej pory był naprawdę unikalny. Ale jeśli o mnie chodzi, przynajmniej pod względem aktorskim, to jest mój ulubiony Joker. Jestem niemalże przekonany, że gdyby grał go tu ktoś inny, ten film na pewno byłby znacznie gorszy. No dobrze, pora zatem przejść do sekcji, gdzie pozwolę sobie skomentować kilka argumentów przeciwko temu filmowi, a wierzcie mi, trochę się ich uzbierało. Jednym z nich jest fakt, iż przedstawione tutaj Gotham jest strasznie przerysowane, a twórcy przesadzili z pokazaniem jego korupcji. Ja nie mam z tym problemu, no bo wiecie, to jest Gotham, tam zawsze był syf, H I V czy inna malaria. Idąc tym tropem, są tacy, którzy narzekają na to, iż przemoc społeczna stosowana wobec Artura jest przesadzona i że nikt tak po prostu nie znęca się nad człowiekiem bez powodu.
Oj, żebyście się nie zdziwili. Uwierzcie mi, sam wiem z doświadczenia, że ludzie są zdolni do przemocy bez konkretnych powodów. Jasne, w tym filmie jest to lekko skondensowane, ale dla mnie idea znęcania się nad kimś bez powodu wcale nie jest taka przerysowana. A właśnie, są też komentarze, że ilość nieszczęść, która spada na Artura, jest przesadzona i żaden człowiek nie przeżywa tyle cierpienia. Na początku trochę się z tym zgadzałem, ale kiedy pomyślałem nad tym trochę dłużej, przypomniałem sobie, że niektóre z tych nieszczęść padają na Artura trochę z jego winy. Jak na przykład w momencie, gdy bierze broń od swojego kumpla, co doprowadza do kolejnego łańcuszka nieszczęść. No, mógł jej nie brać, więc w sumie to akurat była trochę jego wina. No i pozostała jeszcze jedna kwestia. Czy ten film faktycznie prowokuje do przemocy, jak niektórzy w mediach twierdzą, i czy usprawiedliwia on czyny takich morderców jak Joker? Moim zdaniem nie. Myślę, że chociaż pokazuje on, że czynniki zewnętrzne także mogą wpłynąć na taką osobę, nie wydaje mi się, żeby film gloryfikował okrutne czyny Artura. A nawet jeśli, trzeba zwrócić uwagę, że cały film jest pokazany tylko z jego perspektywy, która jest dość ograniczona. On sam widzi siebie jako bohatera i faktycznie czerpie radość z tego, co robi. Ale jak mu się bliżej przyjrzysz, to zobaczysz, że jest on też wyjątkowo egoistyczną osobą, która po prostu domaga się atencji, która była mu odmawiana. Kiedy w końcowej scenie w studio żali się, że społeczeństwo go do tego doprowadziło, to nie mówi on w imieniu wszystkich ludzi takich jak on, którzy doznali krzywdy. On mówi tylko i wyłącznie o sobie. Tak więc to nie jest postać, którą koniecznie masz lubić, a tym bardziej utożsamiać się z nią. Tak, w pewnych momentach może ci go być żal, ale nie zmienia to faktu, iż gość ma kuku na muniu. Znaczy wiecie, ja też się zgodzę, że społeczeństwo należy jebać grubą szczotą, tak? Tak, oczywiście, pełna zgoda, tak. Ale mimo to jakoś nie chodzę i nie strzelam do innych ludzi. Jeszcze. A propos sceny w studio, musimy pogadać o pewnej rzeczy, która moim zdaniem nie pozwala sklasyfikować Jokera do miana arcydzieła. Przez większość czasu film bardzo umiejętnie korzysta z zasady pokaż nie mów i większość scen jest poprowadzona z niesamowitą subtelnością. Niestety zdarzają się momenty, kiedy widać, że reżyser po prostu nie miał jaj i dowalił na siłę trochę flashbacków, żeby wyjaśnić nam pewne niuanse, tak żeby widz dokładnie wiedział, o co chodzi. We wspomnianej scenie w studio Arthur dosłownie tłumaczy widzowi całe przesłanie filmu, co brzmi wyjątkowo łopatologicznie i niesubtelnie. To niestety można uznać za minus.
Podsumowując, czy Joker jest przełomem w kinie superhero? Ośmielę się stwierdzić, że tak. Chociaż nazwanie go arcydziełem jest odrobinkę przesadzone, jest to ogromny krok do przodu, jeśli chodzi o ekranizację przygód komiksowych postaci. Joker pokazuje wiele rzeczy, jak to, że nie zawsze musisz na tego typu film wydawać dwieście milionów dolców, aby się zwrócił, oraz że nie każdy film superhero musi być filmem akcji. Ale przede wszystkim Joker pokazuje, że filmy z postaciami z komiksów mogą trafić do niemalże każdej publiki, zarówno tej pragnącej czystej rozrywki, jak i do tej pragnącej bardziej głębszych wrażeń. Innymi słowy, na tym etapie jest to moim zdaniem najlepszy film od D C i oby następne filmy były równie dobre, jeśli nie lepsze. A z mojej strony to by było na tyle, dzięki za uwagę, no i do następnego razu, trzymajcie się, cześć!